Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzę w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć Tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite.pl/tchnienie grozy.
Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Algernon Blackwood. Wyznanie. Część trzecia. Co chwila gołe deski trzeszczały, a wówczas serce zapominało o biciu. Próbował każdego stopnia, przerzucał wagę ciała, ile się dało, na poręcz schodów. Znalazł się w połowie drogi na dół, gdy ku swemu przerażeniu zaczepił obcasem o wystającą główkę od prętu przytrzymującego kiedyś chodnik. Pośliznął się na politurowanym drewnie, na nie zleciał tylko dlatego, że kurczowo uczepił się poręczy. Hałas, którego narobił, wydał się wybuchem granatu ręcznego w zapomnianym okopie. Nerwy uległy w końcu, zgroza ogarnęła O'Reilly'ego, a w ciszy, która nastąpiła, gdy zamilkło dudniące echo, usłyszał otwieranie drzwi sypialni na górze. Nie było po co kryć się. Przemierzył pozostałe schody susami po cztery naraz. Przebiegł hol i otworzył drzwi wejściowe. Właśnie gdy goniący go z elektryczną latarką był w połowie schodów. Zatrzasnąwszy drzwi, O'Reilly dał nura głową naprzód w dobroczynną, miłą, wszystko kryjącą mgłę. Nie czaiły się w niej teraz żadne lęki. Powitał z radością jej wszystko okrywający płaszcz. Nie miało też znaczenia, w jakim kierunku O'Reilly biegnie, dopóki nie pozostawił pewnego dystansu między sobą a domem śmierci. Goniący oczywiście nie ścigał go ulicą i teraz O'Reilly przechodził otwarte przestrzenie bez drżenia. Nie zdawał sobie jednak sprawy, że biega w kółko. Wokół nie było nikogo, ani jednego błądzącego po omacku cienia.
Uszu nie dosięgał żaden odgłos ruchu ulicznego. Kiedy O'Reilly zatrzymał się wreszcie, by odetchnąć, oparty o łańcuch przy chodniku, po raz pierwszy stwierdził, że nie ma kapelusza. Przypomniał sobie. Gdy oglądał ciało, nieświadomie, może przez szacunek, zdjął kapelusz i odłożył go. Właśnie na to łóżko. Kapelusz pozostał więc tam, demaskujący, wiele mówiący, przeklęty dowód rzeczowy. Jak błyskawica przemknęła seria przypuszczalnych skutków. Kapelusz na szczęście nowy, jak to dobrze, że O'Reilly nie kazał umieścić inicjałów czy nazwiska na wewnętrznej otoczce. Jest jednak marka producenta. Każdy zobaczy. Policja od razu znajdzie sklep, gdzie zaledwie 2 dni temu kupił ten kapelusz. Czy będą pamiętali, jak wygląda nabywca? A może sobie przypomnął i datę jego odwiedzin, rozmowę z nim? To chyba nieprawdopodobne. Przecież on, O'Reilly, podobny do dziesiątków innych mężczyzn, nie ma żadnego znaku szczególnego. Usiłował skupić się, ale w głowie miał zamęt. Taki był skołatany. Serce biło mu przeraźliwie. Poczuł się fatalnie. Na próżno starał się wymyślić coś, co w razie potrzeby wyjaśniłoby, czemu krąży we mgle z gołą głową. Daleko od celu swej podróży, daleko od szpitala. Nic konkretnego nie przychodziło mu na myśl. O'Reilly trzymał się rozpaczliwie, oparty o lodowatą barierkę chodnika, z trudem stał prosto, bliski był omdlenia, aż nagle z mgły wychynęła jakaś postać. Zatrzymała się, wyciągnęła rękę, podtrzymała go i przemówiła. Pan jest chory, drogi panie, rzekł uprzejmy męski głos. Czy mogę panu pomóc? No, proszę. Ten ktoś od razu zorientował się, że nie ma do czynienia z pijakiem. Dalej, proszę wziąć mnie pod ramię, dobrze? Jestem lekarzem. Na szczęście niedaleko do mego domu. O, tu, proszę wejść. I na pół wciągnął, na pół wepchnął O'Reilly'ego, zupełnie już teraz bliskiego załamania. Weszli po schodach, drzwi otwarto kluczem. Poczułem się nagle chory. Zgubiłem się we mgle. Wystraszyłem się. Zaraz przejdzie. Niezmiernie dziękuję. Kanadyjczyk, jąkając się, dawał wyraz swej wdzięczności. Zapadł w fotel w przedpokoju, gdzie mężczyzna położył na ziemi papierową paczkę, którą przyniósł ze sobą. Wprowadził potem O'Reilly'ego do przytulnego pokoju. Na kominku gorzał jasny ogień, elektryczne lampy miały przyjemne abażury. Na małym stoliku obok wielkiego fotela stała karafka whisky i syfon z wodą sodową.
O'Reilly nie zdołał się ponownie zebrać na słowo, kiedy mężczyzna nalał mu szklaneczkę i kazał pić powoli, nic nie mówić, aż wróci lepsze samopoczucie. To ożywi. Nie należy chodzić po nocy przy takiej pogodzie. Jeżeli ma pan daleką drogę, to może bym lepiej wsadził pana do... Bardzo uprzejmie z pańskiej strony, doprawdy, wybełkotał Kanadyjczyk, czując się coraz lepiej w przyjaznej obecności kogoś, kogo jak gdyby już polubił. Nic nie szkodzi, żaden kłopot, zaoponował lekarz. Ja też byłem na froncie, widzę, co panu dolega. Jestem pewien, że to szok od wybuchu pocisku. Gość był pod wielkim wrażeniem szybko postawionej diagnozy. Uderzyły go takt i uprzejmość gospodarza. Na przykład nie zwrócił uwagi na brak nakrycia głowy. Prawda, jestem po kontuzji, powiedział O'Reilly. Opiekuje się mną doktor Henry z Harley Street. I dodał parę słów wyjaśniających swój przypadek. Whisky już działała. Odżywał coraz bardziej i z każdą minutą czuł się lepiej. Lekarz poczęstował go papierosem, zaczęli rozmawiać o objawach choroby, o zdrowiu. Ufność powracała, choć lęk jeszcze trwał. Dopomagały znacznie sposób zachowania się i sama osoba doktora. Były w nim siła i łagodność. Rysy dowodziły niezwykłej stanowczości, czasami tylko łagodniały przelotnie, jakby pod wpływem cierpienia widniejącego w błyszczących, przenikliwych oczach. To twarz człowieka, pomyślał O'Reilly, który wiele widział i pewno sam przeszedł piekło, ale człowieka prostego, dobrego i szczerego, z którym jednak nie można żartować. O'Reilly, prócz wdzięczności, poczuł także respekt. Zachęca mnie pan do dalszego zgadywania, mówił doktor po pomyślnym odczytaniu psychicznego stanu swego gościa, że mianowicie świeżo doznał pan ostrego wstrząsu i że... Tu zawahał się na maleńki ułamek sekundy, że ulgą byłoby dla pana, ciągnął, a umiejętna sugestia w głosie pozostała niezauważona, że rozsądne byłoby również, gdyby pan wyzbył się ciężaru wobec kogoś, kto zrozumie. Spojrzał na O'Reilly'ego z łagodnym, bardzo miłym uśmiechem. Czyż nie mam racji? Spytał miękkim tonem. Kogoś, kto zrozumie, powtórzył Kanadyjczyk. Z tym właśnie kłopot. Trafił pan. Wszystko takie niewiarygodne. Tamten uśmiechnął się ponownie.
Im bardziej niewiarygodne, tym większa potrzeba wypowiedzenia się, podsunął. Tłumienie, jak może panu wiadomo, w przypadkach takich jak pański jest niebezpieczne. Człowiek myśli, że ukrył, ale to domaga się wyjścia. Wydobywa się później, powodując wiele kłopotów. Wyznanie, proszę pana, podkreślił słowo. Wyznanie czegoś dobre jest dla duszy. Zupełna racja, zgodził się O'Reilly. A więc, jeśli się da, to niech się pan zmusi opowiedzieć komuś, kto będzie słuchał i wierzył. Na przykład mnie. Jestem lekarzem, znam takie sprawy. Wszystko potraktuję oczywiście jako tajemnicę zawodową, ponieważ jesteśmy sobie obcy, moja wiara czy niedowierzanie nie mają większego znaczenia. Z góry mogę powiedzieć, nawet obiecać, że uwierzę we wszystko. Tak więc O'Reilly opowiedział swą historię bez ogródek. Sugestia ze strony umiejętnie postępującego lekarza padła na dobrą glebę. W toku opowiadania gospodarz nie spuszczał wzroku z oczu O'Reilly'ego. Nie drgnął ani jeden mięsień jego ciała. Zainteresowanie słuchającego wydawało się ogromne. Trochę to dęte, prawda? Pytał Kanadyjczyk, gdy skończył swą opowieść. Pytanie tylko, czy... Próbował ciągnąć, zagrażając wielomownością, którą drugi mężczyzna natychmiast pohamował. Dziwne i owszem, ale nie niewiarygodne, przerwał doktor. Nie widzę powodu, by nie wierzyć w jakiekolwiek szczegóły tego, co mi pan wyznał. Rzeczy równie godne uwagi i nieprawdopodobne zdarzają się w każdym wielkim mieście. Wiadomo mi o tym z osobistego doświadczenia. Mógłbym przytoczyć panu przykłady. Wstrzymał się na moment, ale O'Reilly zaglądał mu w oczy z zaciekawieniem. Nie komentował niczego. Szereg lat temu, istotnie, ciągnął lekarz, znałem bardzo podobny, dziwnie podobny przypadek. Doprawdy, bardzo by mnie ciekawiło. Tak podobny, że wydaje się zbiegiem okoliczności. Może pan ze swej strony z trudem da temu wiarę. Gospodarz urwał znowu, a jego gość pochylił się naprzód w fotelu, aby słuchać. Tak myślę, kontynuował zwolna lekarz, że wszyscy wchodzący w grę nie żyją już. Nie ma więc powodu, bym nie miał powiedzieć panu, bo przecież zwierzenie pańskie zasługuje na wzajemność. Było to w czasie wojny burskiej, aż tak dawno, dodał z naciskiem. Właściwie to bardzo pospolita historia, choć pod pewnymi względami straszna. Ale człowiek, który był na froncie, rozumie i Jestem pewny, będzie współczuł. Jestem przekonany, oświadczył z gotowością O'Reilly. Pewien mój kolega, już nieżyjący, jak wspomniałem, chirurg z rozległą praktyką, ożenił się z młodą, czarującą dziewczyną. Żyli szczęśliwie wiele lat, on bogaty. Działo się więc jej bardzo dobrze. Otoczona była komfortem. Gabinet, trzeba dodać, miał niezależny od domu, ot jaki ten gabinet, taki, że żona nigdy nie bywała niepokojona przez pacjentów męża. Potem nadeszła wojna. Jak wielu innych, choć nie był już w wieku odpowiednim dla służby wojskowej, poszedł na ochotnika. Zrezygnował z lukratywnej praktyki i pojechał do Afryki Południowej. Dochody oczywiście ustały. Wielki dom musiał być zamknięty. Żona stwierdziła, że jej pełne przyjemności życie zostało w znacznym stopniu ograniczone. Widocznie uważała to za wielki zawód i czuła gorzko żal do męża. Pozbawiona wyobraźni, niezdolna do jakichkolwiek poświęceń, typ samolubny. Była jednakże piękną, atrakcyjną kobietą i młodą. Na scenie, by ją pocieszyć, pojawił się nieunikniony kochanek. Planowali, że razem gdzieś uciekną, tylko że na nieszczęście mąż wyczuł, co się święci i bardzo szybko powrócił do Londynu. Żeby z nią skończyć? Wtrącił Reilly. Tak mi się zdaje. Doktor czekał przez chwilę, sączył whisky ze szklanki, a potem wpatrzył się w twarz gościa nieco surowo. Skończyć, a właśnie, ciągnął. Jednakże postanowił pozbyć się jej w sposób ostateczny. Zdecydował się zabić ją i jej kochanka, albowiem, widzi pan, kochał ją. O'Reilly wstrzymał się od dalszych uwag. W jego własnym kraju zresztą ten sposób postępowania z kobietą niewierną nie był nieznany. Zaciekawienie O'Reilly'ego wzmogło się, ale słuchając, myślał i to myślał usilnie. Wybrał starannie czas i miejsce, podjął doktor cichszym głosem, jakby się bał, że ktoś go podsłuchuje. Wiedział, że się spotykali w wielkim domu, niezamieszkałym wtedy, w tym samym, gdzie lekarz i jego młoda żona spędzili takie szczęśliwe lata w okresie dobrobytu. Plan nie udał się atoli pod jednym ważnym względem. Kobieta o wyznaczonej godzinie przybyła, ale bez kochanka. Spotkała czekającą na nią śmierć, a była to śmierć bezbolesna. Zaś kochanek, który miał przybyć w pół godziny później, wcale nie przyszedł. Drzwi pozostały umyślnie otwarte dla niego. W domu nie było dozorcy. Ciemność, pokoje pozamykane, opustoszałe. Noc była mglista, taka jak dziś.
A ten drugi? Odezwał się O'Reilly głosem, który się załamywał. Kochanek? Rzeczywiście, przyszedł pewien mężczyzna, ciągnął spokojnie lekarz, ale okazało się, że nie kochanek, to był ktoś obcy. Obcy? Wyszeptał gość. A chirurg? Gdzie on był przez cały czas? Czekał już na zewnątrz domu, by widzieć, jak tamten wejdzie. Kryła go mgła. Zobaczył wchodzącego mężczyznę, więc wszedł 5 minut po nim, chcąc doprowadzić zemstę do końca, a może akt sprawiedliwości. Niech pan to nazwie jak zechce. Tylko że mężczyzna, który przyszedł, okazał się obcym. Wszedł przypadkiem, tak jak pan może, aby schować się przed mgłą albo... O'Reilly, choć z wielkim wysiłkiem, wstał gwałtownie. Ogarnęło go przerażające uczucie, iż człowiek siedzący naprzeciwko jest szaleńcem. Zawładnęła nim chęć wydostania się z tego pokoju, bez względu na to, czy jest, czy nie ma mgły. Pragnienie ucieczki od spokojnej melodii tego przeszywającego głosu. We krwi działała jeszcze whisky. Braku pewności siebie O'Reilly nie odczuwał, ale zdobyć się na słowo przychodziło mu z trudnością. Chyba się już będę zbierał, doktorze, stwierdził niepewnie. Doprawdy muszę panu bardzo podziękować za uprzejmość i pomoc. Obrócił się i spojrzał twardo w bystre oczy, patrzące na niego. Pański przyjaciel, zaczął pytać szeptem, ten chirurg. Chodzi mi o to, że mam nadzieję, że on nigdy nie został złapany. Nie, brzmiała poważna odpowiedź. Doktor stał wyprostowany przed nim. Nigdy nie został złapany. O'Reilly poczekał chwilę, nim rzucił jeszcze jedną uwagę. No cóż, rzekł w końcu, ale głośniej niż przedtem, to myślę, że się cieszę. Odszedł ku drzwiom, nie podając tamtemu ręki. Pan nie ma kapelusza, przypomniał mu głos z tyłu. Jeśli poczeka pan chwilę, to dam jeden z moich. Nie ma się co kłopotać o zwrot. I doktor minął go, wchodząc do holu. Rozległ się ogłos darcia papieru. O'Reilly opuścił dom po chwili, mając kapelusz na głowie. Ale dopiero gdy w pół godziny potem dotarł do stacji metra, zdał sobie sprawę, że jest to jego własny kapelusz. Przełożył Tadeusz Adrian Malanowski. Czytał Jacek Brzezowski.